Hejka moi kochani. Dzisiaj chciałam wam pokazać taką małą lekcyjkę moją jazdy z hobby horsiakiem. To jest nasz pierwszy trening. Jak widzicie, jesteśmy na dworku. I no, jedziemy sobie tak z tempikiem. No, więc zaraz tutaj kłusik teraz. Przepraszam, że tak mogę trzęść ręką. Mam wszystko w ręce, ale no, jak będzie słabo widać, też przepraszam. Zaraz myślę, że sobie coś przeskoczymy, ale zobaczymy. Dobra, jedziemy na przeszkodę. O taką. I zaraz idziemy znowu. To jest taka wodna przeszkódka. Nie jest jakaś duża, ale jest. A, no. Konik bardzo dobrze się zachowuje w nowym domku. I jest ogólnie fajnie. Nie nagrało mi się, jak przechodzimy do kłusa i zaraz do galopu, jak mówiłam. Ale teraz galopujemy. Skupię się, skupię się teraz na galopie, a nie na mówieniu. Jak coś. No. Dobra. A więc tak. O, no już. Chciałam powiedzieć, że hobby horsiak umie ten piruet w galopie i hmm, jakiś prof, czy jakoś tak prot, prot, peret, no jakoś tak. Mm, może wiecie, o co chodzi. Ja może to nagram, jak to wygląda. Mniej więcej to wam pokażę. Dobra, to już wam pokazuję. I właśnie o to mi chodzi. Więc no, ja ogólnie się chyba będę z wami żegnać i pa!